Witaj na kanale Analizy Politycznej. Znajdziesz tu bezpośrednie komentarze, dogłębne analizy i kulisy władzy, których nie pokazują główne media. Zostań z nami i poznaj politykę taką, jaka jest naprawdę. Nie przegap również niczego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, a co bezpośrednio wpływa na sprawy Polski. Dzień, w którym Duda stanął przeciwko Tuskowi i obietnica wyzwolenia Polski z rąk Brukseli. To była zimna noc w Warszawie. Napięcie wisiało w powietrzu. Na ulicach tłumy z biało-czerwonymi flagami krzyczały o zmianę. W najbardziej strzeżonej sali w kraju dwóch mężczyzn przygotowywało się do starcia, które miało przejść do historii Polski. Urzędujący prezydent Andrzej Duda i były premier Donald Tusk. Jeśli poruszył cię ten materiał, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, co myślisz o tej debacie i koniecznie zasubskrybuj kanał Analiza Polityczna. Tutaj znajdziesz więcej odważnych historii, które inni boją się opowiedzieć. Pamiętaj, razem tworzymy świadome społeczeństwo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapaliły się światła. Kamery ruszyły. Rozpoczęła się debata. Temat? Przyszłość Polski w Unii Europejskiej. Donald Tusk przemówił jako pierwszy. Z wyważonym tonem mówił, że Polska potrzebuje Brukseli, że wyjście z U E to katastrofa, cofnięcie się w rozwoju, gospodarczy dramat. Otrzymaliśmy miliardy euro, zmodernizowaliśmy miasta, stworzyliśmy miejsca pracy. Po co to wszystko wyrzucać? Grzmiał. Ale to, co wydarzyło się potem, zaskoczyło wszystkich. Andrzej Duda wstał, spojrzał Tuskowi prosto w oczy i powiedział: to, co nazywasz pomocą, ja nazywam uzależnieniem. Unia Europejska traktuje nas jak kolonię, narzuca ideologię, lekceważy naszą kulturę, ingeruje w nasze prawo. To nie jest współpraca, to dominacja. Cisza. Na chwilę zamarł cały kraj. Duda kontynuował. Mówił o rolnikach, którzy bankrutują przez unijne regulacje środowiskowe. O młodzieży, której chrześcijańskie wartości są wyszydzane w szkołach. O rodzinach, które chcą po prostu żyć w pokoju, bez obcych ingerencji. Naród polski się budzi. Nie chcemy więcej rozkazów z zewnątrz. Chcemy pracy, bezpieczeństwa, taniej energii i szacunku dla wiary, na której zbudowano tę ojczyznę. Rozległy się brawa. Miliony ludzi oglądały to na żywo w telewizji i w mediach społecznościowych. Nazwisko Dudy natychmiast stało się trendem. A potem padł decydujący cios. Mocnym głosem Duda ogłosił: zaproponuję ogólnonarodowe referendum. To naród zdecyduje, czy dalej klęczymy, czy wstajemy z godnością. Jeśli wybiorą wolność, zbudujemy nowe sojusze. Z krajami, które szanują nasze wartości i naszą suwerenność. Tusk zaniemówił. Próbował się bronić, zarzucał Dudzie populizm, mówił, że izoluje Polskę.
Ale lud już wybrał, po której stronie. W kolejnych dniach ulice zalała fala poparcia. Plakaty z hasłami Polska dla Polaków i Dość Brukseli pojawiły się w całym kraju. Duda stawał się nie tylko prezydentem, ale symbolem nowej Polski. Niepodległej, silnej i dumnej ze swoich korzeni. A ty? Po której jesteś stronie? Uległości czy suwerenności? Napisz w komentarzu. Jeśli ta historia dała ci do myślenia, zostaw lajka, udostępnij i pomóż roznieść tę wiadomość po całej Polsce. Przyszłość jest w rękach narodu, a naród się budzi. Kontynuacja debaty. Tusk, wyraźnie zirytowany wypowiedzią Dudy, wziął głęboki oddech i odpowiedział. Panie prezydencie Duda, pan igra z ogniem. Bez Unii Europejskiej Polska stanie się samotną wyspą. Żaden kraj nie przetrwa w izolacji. Potrzebujemy partnerów, potrzebujemy inwestycji, potrzebujemy wspólnego rynku. Uniósł głos. To nie Bruksela nas ogranicza. To wy, panie prezydencie, budujecie mur wokół Polski. Mur zbudowany ze strachu i nienawiści. Duda uśmiechnął się lekko, jakby dokładnie tej odpowiedzi się spodziewał. A może to pan żyje w strachu, panie Tusk? Strachu przed wolnym narodem, który już nie chce pana wizji przyszłości. Strachu przed tym, że Polacy nie chcą być prowincją europejskiego imperium. I patrząc prosto w kamerę zapytał: Polacy, czy naprawdę jesteśmy zbyt słabi, by stanąć na własnych nogach? Czy naprawdę potrzebujemy pozwolenia Brukseli, by decydować o własnym losie? Na sali zapadła cisza, a potem rozległy się oklaski. Ale Tusk nie ustępował. Zbliżył się do mównicy i odpowiedział: Tu nie chodzi o pozwolenie, tu chodzi o wspólnotę. Czy naprawdę chcecie wrócić do czasów, gdy byliśmy zdani tylko na siebie? Pamiętacie lata dziewięćdziesiąte? Pamiętacie biedę, chaos, bezrobocie? Chcecie powrotu do tamtych czasów? Czy wolicie stabilność, którą daje Unia? Te pytania przecinały powietrze jak ostre noże. Duda także podszedł bliżej. To już nie był spór dwóch ludzi. To było zderzenie dwóch wizji przyszłości. Bruksela daje stabilność? A może raczej dyktuje, co mamy jeść, jak mamy mówić, jak mamy wychowywać nasze dzieci? Czy to jest wolność? Czy naprawdę chcemy, by urzędnicy z zagranicy decydowali o naszej edukacji, naszej energetyce, naszej polityce? A co z rolnikami, którzy muszą wyrzucać plony, bo normy z Brukseli są nierealne? Co z polskim węglem? Co z naszym przemysłem? Tusk próbował przerwać, ale Duda przejął kontrolę nad sceną. Polsko, czas się obudzić, powiedział stanowczo. Chcecie być suwerenni czy podlegli? Głosujcie nie tylko nogami na ulicach. Wkrótce przyjdzie czas, by głosować sercem i rozumem.
I znów zwrócił się do kamery. A ty? Tak, ty, który to oglądasz. Czy jesteś gotów oddać swój głos za przyszłość? Czy chcesz, by twoje dzieci uczyły się w polskich szkołach polskiej historii? Czy unijnej wersji historii? Czy jesteś gotów walczyć o Polskę nie przeciwko komuś, ale dla niej? Napięcie sięgnęło zenitu. Transmisja stała się tematem numer jeden w całym kraju. Reakcja narodu. Fala, której nikt nie powstrzyma nazajutrz po debacie, Polska już nie była taka sama. Gazety krzyczały z pierwszych stron. Duda wygrywa serca narodu, Tusk w defensywie, czas decyzji nadchodzi. W mediach społecznościowych trwała burza. Setki tysięcy komentarzy, miliony udostępnień. Ludzie dzielili się fragmentami wystąpienia prezydenta, tworzyli memy, nagrywali reakcje. Na ulicach spontaniczne marsze poparcia. W małych miasteczkach, na wsiach, w dzielnicach robotniczych wielkich miast wszędzie słychać było jedno hasło. Referendum teraz. W Pałacu Prezydenckim trwały gorączkowe narady. Doradcy ostrzegali Dudę przed reakcją Brukseli, przed naciskami ze strony Berlina i Paryża, przed możliwymi sankcjami. Ale Duda już podjął decyzję. Wystąpił z orędziem do narodu, transmitowanym we wszystkich kanałach. Stanął przed kamerą i powiedział: Rodacy, to wy jesteście suwerenem. To wy macie prawo decydować, w jakiej Polsce chcecie żyć. Dlatego jako prezydent Rzeczypospolitej ogłaszam. Za dziewięćdziesiąt dni odbędzie się ogólnonarodowe referendum. Pytanie będzie proste. Czy Polska powinna pozostać członkiem Unii Europejskiej? Czy wybrać niezależną drogę? Cały kraj wstrzymał oddech. Tusk natychmiast zwołał konferencję prasową. Oskarżył Dudę o nieodpowiedzialność, o próbę zniszczenia dorobku dwudziestu lat integracji z Zachodem. Ostrzegał, że wyjście z U E to utrata funduszy, izolacja, chaos gospodarczy. Ale tłum nie słuchał. W Krakowie, Poznaniu, Gdańsku ludzie wychodzili na ulicę z transparentami. Dość dyktatu z Brukseli, my decydujemy, niech żyje wolna Polska. W międzyczasie Unia Europejska zaczęła reagować. Przewodnicząca Komisji Europejskiej wyraziła głębokie zaniepokojenie. W Brukseli zaczęły się pojawiać głosy o wstrzymaniu środków dla Polski. Niemieckie media pisały o buncie peryferii, ale Polacy czuli, że to ich moment. W szkołach, zakładach pracy, w domach wszyscy o tym mówili. Co ty zrobisz w referendum? Pytali się sąsiedzi, rodziny, współpracownicy. Naród był podzielony, ale jedno było pewne. Nikt nie zostanie obojętny. Nadchodziła historyczna decyzja. Decyzja, która mogła zakończyć jedną epokę i rozpocząć nową. Epokę niezależnej, dumnej, suwerennej Polski. Dzień, w którym Polska wybrała swoją drogę.
Nadszedł dzień referendum. Od świtu przed lokalami wyborczymi ustawiały się kolejki. Młodzi i starsi, rodziny z dziećmi, rolnicy, nauczyciele, przedsiębiorcy. Wszyscy wiedzieli, że to nie jest zwykłe głosowanie. To był wybór, albo dalsza droga z Unią Europejską, albo skok w nieznane ku niezależności. Kamery z całego świata transmitowały obraz z Warszawy, Krakowa i Lublina. Dziennikarze zagraniczni nie kryli zdumienia. Polacy naprawdę chcą opuścić Unię? W Brukseli panowała nerwowa atmosfera. Angela Weiss, przewodnicząca Komisji Europejskiej, zwołała nadzwyczajne posiedzenie. Przywódcy państw U E oczekiwali na wyniki z niepokojem. Niemieckie i francuskie gazety pisały o czarnym dniu dla europejskiej jedności. W Polsce cisza wyborcza. O godzinie dwudziestej pierwszej zamknięto lokale. Naród wstrzymał oddech. W Pałacu Prezydenckim Andrzej Duda siedział sam w gabinecie, wpatrzony w ekran telewizora. Tusk był w sztabie Koalicji Europejskiej, otoczony przez swoich ludzi, próbując zachować spokój. I wtedy, o dwudziestej pierwszej trzydzieści, Państwowa Komisja Wyborcza ogłosiła wyniki sondażowe Exit Poll pięćdziesiąt trzy przecinek cztery procent. Za wyjściem z Unii czterdzieści sześć przecinek sześć procent, za pozostaniem cisza, a potem eksplozja. Na placu Piłsudskiego ludzie zaczęli krzyczeć: Polska wolna, nie dla Brukseli, zwycięstwo narodu. W innych miastach podobna reakcja. Klaksony, race, śpiewy. Duda wyszedł na balkon Pałacu Prezydenckiego i powiedział tylko jedno zdanie. Dziękuję. Polska powiedziała, chcemy decydować sami o sobie. Tusk wyglądał jak cień człowieka. W jego oczach było widać nie tylko porażkę polityczną, ale osobistą klęskę wizji, którą budował przez dekady. Europa reaguje. Polska na rozdrożu. Następnego dnia Bruksela zareagowała błyskawicznie. Ogrożono zamrożeniem funduszy, zawieszeniem głosu Polski w Radzie Europejskiej, natychmiastowym uruchomieniem procedury wyjścia. Europosłowie mówili wprost: to bunt. Polska zadała cios wspólnocie. W Berlinie i Paryżu szok. W Waszyngtonie milczenie. Ale w Polsce entuzjazm. Przynajmniej w połowie kraju. Druga połowa, ta, która głosowała za pozostaniem, czuła strach, żal, gniew. Na ulicach Warszawy i Gdańska pojawiły się pierwsze protesty. Ludzie krzyczeli: to zamach na naszą przyszłość, nie zgadzamy się. W kraju zaczęły się tworzyć dwa obozy: suwerenni i Europejczycy. Rodziny się dzieliły, przyjaciele przestawali rozmawiać. Polska weszła w najbardziej burzliwy czas od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Finał debaty. Słowa, które wstrząsnęły Polską. Na zegarze zostało kilka minut. Moderator zapowiedział ostatnie pytania. Tusk z twarzą napiętą jak struna spróbował jeszcze raz. Panie prezydencie, proszę odpowiedzieć uczciwie. Co zrobicie po wyjściu z Unii? Macie plan? Macie sojuszników? Czy chcecie rzucić Polskę w ramiona Rosji, Chin? Czy to jest ta wasza wolność? Na sali zapadła cisza. Duda spojrzał spokojnie, pewny siebie. Nie rzucimy się nikomu w ramiona. My stoimy o własnych siłach. Mamy plan, mamy wizję i mamy ludzi gotowych ją realizować. Zbliżył się do pulpitu, spojrzał prosto w kamerę. To nie Bruksela zbudowała Gdynię. To nie Bruksela odbudowała Warszawę z ruin. To nie Bruksela rodziła Solidarność. To był polski duch, polska siła, polska wiara. Zawiesił głos. I teraz pytam każdego z was, czy naprawdę wierzycie, że bez unijnych dotacji Polska przestanie istnieć? Czy naprawdę sądzicie, że nie jesteśmy w stanie stworzyć lepszej przyszłości sami, dla siebie? Publiczność znów zaczęła bić brawo. Niektórzy wstali. Tusk opuścił głowę. Wiedział, że przegrał bitwę. Przynajmniej tę dzisiejszą. Moderator ogłosił koniec debaty, ale Duda nie odszedł od mównicy. Zrobił krok naprzód i rzucił ostatnie zdanie. Nie jesteśmy przeciwni Europie. Jesteśmy przeciwni niewoli. Polska to nie peryferie. Polska to serce kontynentu. I właśnie zaczyna bić własnym rytmem. Światła zgasły. Transmisja dobiegła końca. Ale echo tych słów miało rozbrzmiewać w Polsce jeszcze przez długie miesiące. Zakończenie debaty. Milczenie Tuska. Zwycięstwo Dudy. Napięcie na scenie sięgnęło zenitu. Donald Tusk, wyraźnie zdenerwowany, próbował zareagować. Pan igra z przyszłością Polski. Ryzykuje pan naszą gospodarkę, miejsca pracy, relacje międzynarodowe. Krzyknął, uderzając dłonią w stół. Ale Duda pozostał spokojny. Spojrzał na publiczność, uniósł głos i powiedział: Prawdziwym ryzykiem jest dalej przyjmować rozkazy od tych, którzy nie znają naszej historii, naszej wiary i naszych rodzin. Ja ufam narodowi polskiemu. To oni zdecydują, nie Bruksela, nie pan, panie Tusk. Na sali zapadła głęboka cisza. Tusk próbował odpowiedzieć, ale zabrakło mu słów. Po prostu spuścił głowę. Pokonany nie tylko przez słowa, ale i przez reakcję społeczną. Na zewnątrz tłum wybuchł okrzykami. Duda! Duda! Polska dla Polaków! Media społecznościowe eksplodowały. Hasztagi takie jak hashtag Polska, nie kolonia i hashtag referendum teraz natychmiast trafiły na szczyt trendów. Na zakończenie debaty, gdy dziennikarze ruszyli z pytaniami, Andrzej Duda spojrzał w kamery i ogłosił: To dopiero początek. Czas uległości się skończył. Teraz nadszedł moment, by podnieść głowę i napisać nowy rozdział dla Polski. I zszedł ze sceny wśród owacji.
Tymczasem Donald Tusk opuścił budynek tylnym wyjściem, w milczeniu, unikając reflektorów. Tej nocy miliony Polaków zasnęły z jedną myślą w sercu. Coś się zmieniło. Naród nie chciał już pustych obietnic. Chciał działania. A Duda dał im głos, referendum i nadzieję.